Kiedy obserwowałem w Rzymie pierwszy tydzień obrad Zgromadzenia Synodu Biskupów o synodalności, rozmawiałem z niektórymi uczestnikami, rozmawiałem z obserwatorami, z watykanistami, którzy na co dzień są akredytowani przy biurze prasowym Stolicy Apostolskiej. Te wszystkie rozmowy i spotkania zrodziły we mnie trzy refleksje. Pierwsza to kapitalne znaczenie nowej metody obrad synodalnych. Obradują biskupi i świeccy, bo tym razem również jest spora grupa świeckich uczestników, w tym kobiety. Obradują metodą konwersacji duchowej. Polega to na tym, że siedzą przy okrągłych stołach, aby lepiej ze sobą rozmawiać, aby się widzieć nawzajem, aby się sobie nawzajem zawsze przedstawić. Każdy ma prawo wypowiedzieć się, inni słuchają, a po wypowiedziach są chwile ciszy na refleksję, na modlitwę. Te wypowiedzi są przeplatane modlitwą i to jest zdaniem samych uczestników bardzo istotny element, wielka nowość tych obrad synodalnych, bo w końcu, jak wszyscy podkreślają, głównym aktorem tego synodu ma być Duch Święty, a nie poszczególni uczestnicy. Druga refleksja to zróżnicowanie tematyki, zróżnicowanie problemów, które interesują ojców synodalnych. Bo Kościół na różnych kontynentach ma różne problemy. To, że my w Europie mamy problem z rodziną, z próbami redefinicji małżeństwa, z propozycjami niemieckiej drogi synodalnej dotyczącymi kapłaństwa kobiet czy udzielania komunii osobom żyjącym po rozwodzie w drugich świeckich, cywilnych małżeństwach, niekoniecznie są to problemy całego Kościoła powszechnego. W Afryce, gdy chodzi o rodzinę i małżeństwo, problemem jest poligamia, a nie definicja małżeństwa. W Azji głównym problemem jest dialog międzyreligijny, bo tam chrześcijanie stanowią niewielką mniejszość w morzu wyznawców islamu, hinduizmu, buddyzmu. W Ameryce Łacińskiej olbrzymim problemem jest napór sekt, które tam powstają niemal każdego dnia jakaś nowa i odbierają wiernych Kościołowi katolickiemu. To zróżnicowanie problematyki interesującej ojców i matki synodalne powoduje, że dyskusja może być na tym synodzie bardzo szczera, owocna, obfita w treści. I nie spodziewajmy się, że na zakończenie tej sesji synodalnej pod koniec października wypłyną już jakieś konkretne propozycje, ponieważ ten synod jest podzielony na dwie sesje.
Tym razem w pierwszej sesji w 2023 roku uczestnicy synodu przedstawiają swoje świadectwa przebytej drogi synodalnej i problemy, którymi żyją na co dzień w swoich kościołach lokalnych. Natomiast dopiero za rok, kiedy te problemy zostaną zebrane w czymś rodzaju końcowej syntezy obecnej sesji, przez rok ta synteza będzie nadal pracowała w cudzysłowie w kościołach lokalnych. Te zagadnienia będą pogłębiane teologicznie i jakiekolwiek wnioski i propozycje dla papieża Franciszka będą przedstawione dopiero po drugiej sesji, która się odbędzie za rok. Jeszcze trzecia refleksja, która zrodziła mi się w rozmowach z obserwatorami synodu. Refleksja, która jest apelem. Nie bójmy się synodu, nie bójmy się synodalności. Synodalność polega na współuczestnictwie i współodpowiedzialności wszystkich ochrzczonych, duchownych i świeckich, za życie Kościoła. Nikt nie będzie nikogo wyręczał w podejmowaniu decyzji. Nadal ostateczną decyzję będzie podejmował papież na poziomie Kościoła powszechnego, biskup w swojej diecezji, proboszcz w swojej parafii. Natomiast ludzie świeccy, siostry zakonne, bracia zakonni, dzięki synodalności będą mieli możliwość uczestnictwa w wypracowywaniu tych decyzji. Te decyzje będą miały szansę być pogłębione, przemyślane, ale decyzja ostateczna zawsze należy do tych, którzy stanowią hierarchię Kościoła.